Myśmy bardzo mocno postawili na to, żeby tacy przedsiębiorcy jak tutaj utrzymali miejsca pracy. I badamy ten parametr przy większości narzędzi pomocowych, jakie wystawiamy dla przedsiębiorców. W większości to właśnie warunek w postaci utrzymania miejsc pracy jest tym koniecznym, żeby jakąkolwiek pomoc utrzymać. I to się udaje zrobić, dlatego że polscy przedsiębiorcy mają taki gen zaradności, gen przetrwania, gen utrzymania się na rynku, gen walki. My mieliśmy bardzo trudne okresy w latach 90. To jest przedsiębiorca, który wiele lat funkcjonuje i zawsze trzeba było być elastycznym, zawsze trzeba było myśleć więcej niż na innych rynkach, bo taką mieliśmy sytuację, rozwijaliśmy się, goniliśmy Zachód. I teraz dzisiaj jest taki moment, w którym przedsiębiorcy znów pokazali, że są w stanie walczyć o te miejsca pracy, są w stanie walczyć o biznes, który bardzo długo, długo, długo budowali, często rodzinny biznes. Staraliśmy się nie doprowadzić do sytuacji, w której należałoby po pandemii uruchamiać ogromne programy, które miałyby na celu zachęcenia do zatrudniania. Woleliśmy zadziałać etap wcześniej, utrzymać te miejsca pracy. Takim kosztem jak 182 miliardy, które już dzisiaj zostały wydatkowane. To, jak zadziałała tarcza finansowa, to zaraz pewnie usłyszymy, ale ja już wiem. Jeden dzień złożony wniosek, drugi dzień decyzja, trzeci dzień wypłata środków. I tak było zarówno w tarczy finansowej PFR numer 1, jak i 2. I to jest pokaz sprawności państwa, bo my byliśmy od tego, żeby szybko udzielić pomocy. I przedsiębiorcy wiedzieli, jak z tego skorzystać. Zadziałało to natychmiast i dzięki temu dzisiaj przedsiębiorca funkcjonuje, a pracownicy mają miejsca pracy.
Nasza firma jest firmą rodzinną i ma bardzo zdywersyfikowaną działalność. My zajmujemy się, tak jak Państwo tu zdążyli się zorientować, sprzedażą samochodów marki Ford, Seat oraz Cupra. Od niedawna jesteśmy też autoryzowanym serwisem marki Skoda. Posiadamy oczywiście serwisy mechaniczne, tak jak tu się znajdujemy, tych marek oraz posiadamy również wielomarkową blacharnię, lakiernię. Oprócz tego drugą taką nogą naszej działalności jest działalność turystyczna. Firma Biakomex posiada w swojej flocie kilkanaście autokarów turystycznych oraz posiadamy własne biura podróży. I tak troszeczkę chronologicznie chciałbym opowiedzieć, jak to się działo w 2020 roku. Marzec zaskoczył nas wszystkich. Oczywiście mieliśmy bardzo dużo niepewności co do przyszłości. Spadek obrotów w marcu, w kwietniu, w maju był dramatyczny. Wówczas to pozyskaliśmy właśnie tutaj, jak pan minister powiedział, tarczę PFR 1 oraz udało nam się też wprowadzić program dofinansowania do wynagrodzeń pracowniczych z Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Następnie w okresie wakacyjnym dostaliśmy dotację do kapitału z PARP-u.
Oraz udało nam się też przełożyć o kilka miesięcy płatność składek ZUS. Tutaj regionalnie jeszcze z Podlaskiej Fundacji Rozwoju Regionalnego był taki program w okresie wakacyjnym, który się nazywał Bon Towarowy i też nam się to udało uzyskać.
Najłatwiejszym rozwiązaniem było, szanowni państwo, rzeczywiście zredukować kadry, zredukować koszty, przeczekać ten moment, wrócić do biznesu. Ale to było rzeczywiście droga na skróty. Mało który przedsiębiorca z takiej drogi skorzystał. Mamy sytuację, w której dzisiaj wychodzimy z tego kryzysu, dzisiaj już widać nastroje, jak rozmawiamy z przedsiębiorcami. Oni oczekują, że jeszcze moment, jeszcze miesiąc i wrócimy do normalności. Sprzedaż będzie podobna do tej sprzed pandemii. Więc dzisiaj mówimy o spadkach rzędu kilkudziesięciu procent, ale z miesiąca na miesiąc, z dnia na dzień widać, że te rynki się budzą, widać, że klienci są bardziej zainteresowani powrotem do tych planów zakupowych, które mieli wcześniej. I to dla gospodarki, szanowni państwo, jest doskonała informacja, bo tak jak skończyliśmy rok 2020 na stracie PKB mniej więcej 2,8%, tak wszelkie prognozy zarówno Komisji Europejskiej, jak Banku Światowego wskazują, że ten rok to będzie rok grubo ponad 3% PKB na wzroście.